W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Na głos o depresji. Jesienne nasadzenia i dodatkowe parkingi. Trwa wirtualny bieg niepodległości. Na głos o depresji to nazwa kampanii edukacyjnej, z jaką ruszył Ośrodek Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Uzależnień w Inowrocławiu. Placówka chce zwrócić uwagę na problem wzrastającej liczby dzieci, młodzieży i seniorów doświadczających zaburzeń nastroju. A skąd pomysł właściwie, żeby podjąć ten temat depresji?
Ten temat zrodził się już w ubiegłym roku. Chcieliśmy tą kampanię głównie kierowaliśmy do dzieci i młodzieży, z uwagi na to, że Polska jest w czołówce krajów europejskich, gdzie jeżeli chodzi o zachorowalność na depresję wśród młodzieży i też podejmowanie prób samobójczych. Ale i mieliśmy już szkoły chętnie zadeklarowały udział, jednakże przez pandemię po prostu trochę to utknęło, ale postanowiliśmy nie czekać, bo nie wiadomo co będzie i dlatego podjęliśmy teraz ponownie ten temat, sprawdzając, na ile też szkoły będą mogły i chciały współpracować. No i to dlatego.
Mhm. Jakie chcecie podjąć działania w ramach tej kampanii?
Znaczy w ramach kampanii przede wszystkim odezwaliśmy się do pedagogów, którzy no, współpracują z nami już od wielu lat. Taki odzew był bardzo duży, ponieważ oni faktycznie twierdzą, że to jest temat potrzebny, no, jest duży wzrost zainteresowania tematem depresji. Zgłaszają to dzieci, rodzice, nadal przez kontakt nawet zdalny. Kontakt będzie w postaci oczywiście też zdalnej, czyli mailowo, telefonicznie, poprzez kontakt z pedagogami, którzy będą rozsyłać materiały do, dostarczone od nas w postaci P D F-ów, linków do stron, polecanych artykułów um, oraz konsultacji, tak, takiej telefonicznej w ramach e, własnych potrzeb. No i w takiej postaci będą przesyłać materiały uczniom oraz rodzicom e, i podawać informacje na swoich stronach internetowych.
Jakie objawy mogą świadczyć o tym, że dziecko doświadcza jakichś nieprzyjemnych stanów emocjonalnych, być może stanów depresyjnych?
No i tutaj mamy jakby na dwóch szalach ten proces, tak? Bo część dzieci będzie właśnie apatyczna, ospała, taka odizolowana, wyłączona i najczęściej to się społeczeństwu kojarzy właśnie z depresją, z takim smutkiem i nostalgią. Natomiast w przypadku dzieci i młodzieży bardzo ważne jest wiedzieć, że może to się właśnie pokazywać jako typowy dla nastolatka bunt, czyli dużo złości, agresji, frustracji, nieradzenia sobie z trudnościami w szkole, rezygnacja z obowiązku szkolnego, nierealizowanie tych zadań i to może być formą właśnie przejawu takiej depresji u nastolatka.
Niestety ta sytuacja epidemiologiczna chyba pogłębia to zjawisko.
Tak, to zjawisko pogłębia, nawet mówię, rokowania są takie Światowej Organizacji Zdrowia, że dwukrotnie będzie dwukrotny wzrost jakby zaburzeń psychicznych spowodowanych przez pandemię, co jest wynikiem między innymi narzucania pewnych ograniczeń, izolacji, ograniczania kontaktów społecznych, lęku albo takiej ambiwalencji uczuć, nagromadzenia w ogóle emocji, nagromadzenia informacji. Stąd osoby też, które mają tak już jakieś zaburzenia nastroju, zaburzenia depresyjne czy zaburzenia lękowe, to one się bardziej jeszcze w wyniku tego, po prostu to, te objawy, które były na przykład w wyniku, bo my to obserwujemy też w ośrodku, trochę były jakby w, w uśmieniu, wracają zaostrzone, nie?
W takim uśpieniu.
Mhm. Tutaj ośrodek pomaga takim osobom, które no, doświadczają tych złych emocji.
Tak, cały czas po, y, pomagamy, staramy się, y, nawet w tej trudnej sytuacji staramy się przyjmować wszystkich, którzy się zgłoszą. Mieliśmy taki czas, że ośrodek nie można było przyjść bezpośrednio, nie było tego kontaktu bezpośredniego, jednakże wtedy uruchomiliśmy kontakt telefoniczny czy online. Obecnie przyjmujemy w kontakcie bezpośrednim, tyle tylko, że po prostu trzeba najpierw zadzwonić, się zarejestrować. No i wówczas taka konsultacja czy pomoc jest możliwa. Osoby, które nie mogą przyjść, bo na przykład bardzo się boją, tak, to terapeuci kontaktują się z nimi telefonicznie, czy za pomocą na przykład Skype'a, Messengera, takich komunikatorów.
Mhm.
Mhm.
Wspomniała Pani, że będą umieszczane informacje też na, na, na stronie Waszej. Na początek jakie chcecie informacje tutaj zamieścić?
No, ograniczyliśmy się tutaj przede wszystkim do edukacji, więc pierwsze, co się pojawiło, to informacja, że ruszamy dziewiątego i nie jesteśmy na takim etapie. W najbliższym czasie pojawi się też plakat autorstwa tu Ośrodka Profilaktyki. Kolejne informacje to będzie między innymi filmik oraz takie plakaty informacyjne w postaci P D F u, na których zamieścimy kilka ważnych informacji.
Co ciekawe, nie będziecie działać tylko w sieci, bo, bo też w realnym świecie, tak?
Znaczy my chcemy, y, mamy przygotowany taki plakat, żeby to, bo wiadomo, nie każdy będzie wchodził, no nie każdy też posłucha radia, nie każdy wejdzie na naszą stronę czy nasz, naszego Facebooka, w związku z tym pojawią się w mieście plakaty, one będą na słupach tych ogłoszeniowych, ale też w komunikacji miejskiej plakaty z informacją, gdzie można uzyskać pomoc, a też gdzie można zasięgnąć informacji. Ja chciałam jeszcze tylko dodać, że my nie skupiamy się tylko na młodzieży i dzieciach i młodzieży.
Jeszcze taką grupą podwyższonego ryzyka obec-, obecnie w bardzo trudnej sytuacji są osoby starsze, które no też no bar-, bardzo się boją, też te kontakty z bliskimi mają ograniczone, więc tutaj też będziemy edukować w takim zakresie, jak, jak pomagać takim osobom, też co one same mogą robić. No i jeszcze oprócz tych informacji takich podstawowych, czym jest depresja, jak reagować, jak pomagać, no też chcemy zwrócić uwagę na używanie środków psychoaktywnych i picie alkoholu, bo a rozwój właśnie depresji. Też chcemy o tym mówić, dlatego że badania pokazują, że jednak to zwiększyło się spożycie alkoholu od początku, czy od marca, od wybuchu tej pandemii, więc chcemy też tak, no, ten temat trochę nakreślić.
W Inowrocławiu ruszyły jesienne nasadzenia. Miasto rozstrzygnęło też przetargi co do dodatkowych miejsc parkingowych. No tak, wokół coraz mniej kolorów, ale uspokajamy, za kilka miesięcy Inowrocław będzie zielony i kolorowy, bo ruszyły nasadzenia.
Ruszyły nasadzenia, pojawią się nowe miejsca zielone na naszej zielonej mapie Inowrocławia. Jesienny Inowrocław w nowej odsłonie, jesienny Inowrocław akcji, czyli wykonujemy planowane jak co roku nasadzenia jesienne roślin w różnych częściach naszego miasta. Na osiedlu Rąbin, w Mątwach, na osiedlu Piastowskim, tam w pasach drogowych czy na skwerach osiedlowych pojawią się nowe rośliny. Takie, które wszyscy lubią i które cieszą oko. Hortensje, róże, tawuły. To są takie rośliny, które bardzo dobrze izolują czy też hałas uliczny, czy też zanieczyszczenia, ale też pięknie wyglądają. To wszystko na wiosnę będzie nas cieszyć, bo dzisiaj trwają nasadzenia. Już pierwsze nasadzenia pojawiły się między innymi na ulicy Łokietka, aktualnie przy Alei Ratuszowej takie nasadzenia są wykonywane i w kolejnych częściach miasta, między innymi przy ulicy pięćdziesiątego dziewiątego Pułku Piechoty, przy ulicy Kazimierza Kujawskiego, Bolesława Chrobrego. Tam w najbliższych dniach pojawią się ekipy i te nowe rośliny będą sadzone w Inowrocławiu. My na to zadanie otrzymaliśmy dofinansowanie z programu ochrony przyrody i w ten sposób realizujemy nasadzenia w naszym mieście.
Mhm. A proszę powiedzieć, tu mówimy o nasadzeniach, ale też niedawno zakończyły się przetargi ważnych dla miasta inwestycji. O jakich inwestycjach mówimy?
Inwestycje w zasadzie trwają cały rok. Czy wiosna, jesień, zima, pogoda jak tylko sprzyja, to takie inwestycje są wykonywane, a w międzyczasie rozstrzygamy postępowania przetargowe. I tak aktualnie takie postępowania rozstrzygnęliśmy, jeżeli chodzi o parkingi, miejsca parkingowe. Powstanie dwóch miejsc parkingowych na osiedlu toruńskim przy Biedronce I na osiedlu Rąbin, również przy Biedronce w okolicach, w okolicach pawilonu handlowego. Tam nowe miejsca parkingowe, około dwadzieścia takich miejsc przybędzie. Tutaj postępowanie przetargowe rozstrzygnęliśmy, jesteśmy na etapie podpisywania umowy. I tak samo niebawem będziemy podpisywać umowę z wykonawcą i przekażemy plac budowy, jeżeli chodzi o miejsca parkingowe w rejonie Parku Solankowego. Tam za wałem, o czym już wielokrotnie informowaliśmy, powstanie parking, pięćdziesiąt miejsc postojowych z drogą dojazdową, z chodnikiem, tak aby jeszcze lepiej usprawnić tę całą infrastrukturę dla turystów, kuracjuszy, dla wszystkich mieszkańców miasta.
Ośrodek Sportu i Rekreacji przypomina, że cały czas trwa wirtualny bieg niepodległości. Biegać można jeszcze przez kilka dni.
Z powodu obostrzeń nie mogliśmy spotkać się tutaj wszyscy razem na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków, aby wziąć udział w biegu Niepodległości, dlatego Ośrodek Sportu i Rekreacji zaproponował w tym roku bieg wirtualny. Chodzi w nim o to, że uczestnicy pokonują tą trasę pięciokilometrową we własnym zakresie, a nam przesyłają wyniki.
Rozmawiając, wiem, że macie już ponad sto głoszeń, zgłoszeń. Spodziewacie się około dwustu uczestników. Skąd zgłaszają się biegacze?
No, biegacze głównie z, zgłaszają się z Inowrocławia, ale mamy tutaj też nawet z, i ze Śląska, a także nawet jedno zgłoszenie z Londynu.
No proszę, to międzynarodowy bieg, można powiedzieć.
Można tak powiedzieć, że nawet w Londynie chcą tutaj tą święto niepodległości dobrze
Uczcić. A, a dobrze, to teraz takie e, ważne informacje. Co trzeba zrobić, żeby w ogóle wziąć udział w tym biegu?
Aby wziąć udział w biegu, należy pobrać ze strony internetowej Ośrodka Sportu i Rekreacji kartę zgłoszeniową, wypełnić ją i przesłać do nas bądź mailem, bądź na Messengerze na Facebooku.
Mhm. No i potem jak trzeba udokumentować ten odcinek pięciu kilometrów?
Kiedy zawodnik już po tym zgłoszeniu znajdzie się na liście startowej, może już wziąć udział normalnie w biegu, musi przebiec te pięć kilometrów z dowolną aplikacją, która mierzy dystans, a także czas, i przesłać w tej samej formie, tak jak zgłoszenie, oraz musi tak, także przesłać swoje zdjęcie z tego biegu.
Tak zapytam, bo nawet nie wiem, czy stadion miejski jest otwarty i można korzystać.
No, dzisiaj jedenastego listopada jeszcze stadion jest zamknięty, ale uczestnicy, którzy biegali wcześniej bądź będą później, będą mogli na stadionie przebiec.
Jeszcze o upominkach, pamiątkach, co można otrzymać właśnie przebiegając te pięć kilometrów?
Dla uczestników przewidziane są medale pamiątkowe z okolicznościowe czwartego biegu Niepodległości. Po biegu od siedemnastego listopada będą mogli odebrać albo osobiście przychodząc tutaj pod halę, albo my w wyjątkowych przypadkach będziemy wysyłać te medale pocztą.
Mhm. Jeszcze chcę zapytać o kryterium wiekowe, kto może startować?
Aby wziąć udział w biegu, należy mieć ukończone szesnaście lat.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.